Tej strony. Cześć, siemanko, z tej strony Oskar i dzisiaj będziemy grali w Minecrafta. Teraz się ładuje. Właśnie. Będzie się ładował trochę, no nie powiem. Będzie się ładował, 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 ładował. No i ładowanie jest fantasy. Fant fanta. O, no tamten świat. Na tym graliśmy, wiecie. Tam robiłem kawałek portalu i w ogóle. To dzisiaj yy, będziemy robili kopalnię. Tak. Kopalnię! Jestem zobaczyła, ale dobra. Jesteś. O, to ja zrobię cięcie i poszukam miejsca na kopalnię, więc pa. O, znalazłem, jak widzicie, tutaj taką moją jaskinię już trochę wykopałem. Bez waserki. No, pewnie jesteście obrażeni, ale dobra. Musimy wykopać tu trochę. Bo on będzie nas irytował. Jeszcze inny problem nam sprawiał. Szybko, wykop się, no. No to, no i się kopie. Gravelek, głupi jelek. No nie. Chyba świat mi się zepsuł. A bo ja wyszłem przez przypadek. Dobra. Czekam, aż się załaduje świat i będzie giut, nie? Pochodni nie mam. Co jest? A nie, tu są. O, patrzcie, jaką zbrojkę mam. Elegancko. Kurde, nie. Kopiemy to. Tu jest kopę. Tak, no to pstryk, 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 pstryk. Serio? Teraz? O Boże. E, lapis? Nie, zdawało mi się. Na takim poziomie też nie ma lapisu. Co to było? Kopiemy się w dół. Pstryk i kopiemy.
Wiesz co, co zdaje, że ja widzę żelazo gdzieś. Czuję ją po prostu. Czuję. Czuję żelazo żelanisko. Ale ja mam tu ciemno. Żebym tylko się głodny za chwilę nie zrobił. Będziemy musieli pędzić po jedzonko. A nie mamy jedzonko. Ale mało. A tam jest wyjście tam. Tam daleko. Dobra, kopiemy się dalej. Pyk, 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 pyk. Wykopane. No i hop, zadrukujemy. Pochodnie, bo nic nie widać. I lecimy chyba dalej. To muszę się od czasu do czasu obracać, żeby sprawdzać, czy za mną. <gasps> Widzicie, czułem żelazo. Czułem je. Ja po prostu czułem tylko. Bieramy je. Wykopiłem tego od boku, taką przeszczelinkę. Hopsa, hopsa. Żelazo, hopsa, hopsa, psa. I kopsa. Znalazłem kopalnię. Czy my w tym odcinku właśnie ogarnęliśmy kopalnię? Znaleźliśmy kopalnię. <laughs> Co? My kopalnię znaleźliśmy. Co się oddzieje? Ale jaka... Ta kopalnia jest niezła. I to jak niezła. Ło Boże, ten kurde trafił, nie? Kupiłem żelazo. Ale trafiłem. O Boże, mamy kopalnię, mamy kopalnię, mamy kopalnię, mamy kopalnię. O, o, kopalnię ma, kopalnię ma, kopalnię ma, kopalnię ma. Siema. Siema. Ci pochodnie postawiłem, ale jestem głupi. A to jest gra, to nie. Zabuduj tu, tu i tam zabuduj. I co się oddziela? Ja. Ender. Co mnie jeszcze atakuje bezsensownie? Znik?
Nie, tu jest. O, enderperła. Świetnie. I exp. O, w końcu exp. Właśnie, y, ja tutaj będę zbierał exp od czasu do czasu. Więc się nie dziwcie, że tak kurde. Wow, exp, wow, exp, kurde, pięć levelów więcej, nie? Bo ja pierwszy raz nie gram jeszcze, powiem tak, Minecrafta. Jest tu kto? Halo, halo, halo. Aha, okej. Świetnie. Elegancko, kurde, nie? Kupimy to żelazo. To, to. O właśnie, dzisiaj ten film nie będzie trwał za długo, bo nie mogę tak długo, bo mi się nie chce tak długo nagrywać. Będzie trwał chyba już. Zaraz go kończę. Ender. Man. Serio mnie zaatakowałeś, serio. Gin, typie, gin. Ender perłę mi daj. Hmm, nie dał mi. My friend, darkness, so we better movements. O, wracam. Bo ten film już trwa siedem minut. Tak powiem. Mm, jeszcze do chyba dziewiątej. Nie, to gdzie. Kurde. Jak widziałem, to chyba skończę film. Bo znaleźliśmy tutaj żelazo i będzie na moją zbrojkę. Nie będę musiał używać tej mojej najlepszej. No tam to będę musiał enchantować. Hopsa, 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 lecimy sił. A, tu portal się świeci. Myślałem, że to kurde elektryzowany creeper. Creeper. Dobra. Robię taki myk. dwadzieścia jeden żelaza. Typkie. dwadzieścia jeden. Aż tyle, tyle nie widziałem, bo się zatykałem. Pem, perem. Pem, pem, perem, pem, perem. Aż tyle nigdy nie widziałem, bo się zawsze odtykałem. A nie, piecyk. Piecyk. To postawimy go. No jeszcze jeszcze miałem zrobić. To sobie nie przypominam. A no tak, to tu bieremy. Jedno puste miejsce to odłożymy. Pstryk. I teraz miałem jeszcze wziąć Kobel i zrobić craftinek. Znaczy ten piecyk. Dwa piecyk zrobimy, żeby potem korzystać. O, ten drugi tu. Dobra, to pierwszy damy to i przypalanie. Będzie potrzebne nam to, to tu. No i kamień się przypali. Jak się przypali, to chyba zrobimy sobie budki i jeszcze coś. Jeszcze pomyślę. Dobra. Zdejmiemy zbrojkę. Założymy na wieszak kulturalny. No i ładnie, pięknie. Genialnie. No to weźmiemy to tu. Jak się przypali, koniec filmiku. No bo dobra, teraz już skończę. Dobra. To no, y, na razie widzimy się no, na kolejnym filmiku. Mm. Na kolejnym filmiku, nie wiem. Chyba sobie pójdziemy do Netheru, będę musiał trochę bloków tutaj pokopać. Albo nie, pójdziemy, w następnym filmiku pójdziemy do kopalni. Dobra. No to pa, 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 pa. Widzimy się jutro. E, jak to się... O, dobra.